I jeszcze jedna dzisiaj uroczystość, która ma miejsce. Narzeczona Kamila ma dziś urodziny i Kamil, że jest bardzo zakochany, myśli już poważnie o tym związku. Tak jest, dam tutaj mikrofon, żeby złożył życzenia. I od całej drużyny również wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka.
No cześć Bąbel, wszystkiego dobrego z okazji urodzin, już Ci składałem życzenia, ale jeszcze raz z obra- razem z obrazem wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia <laughs> przede wszystkim, oby, oby ten kolejny rok, dwudziesty drugi, który, który się zaczął, dwudziesty trzeci, <laughs> który, który się zaczął, będzie, no będzie lepszy od poprzedniego, chociaż i tak chyba nie ma co narzekać na, na ostatni. Moc buziaków śleci z gorącej Hiszpanii. Tyle, nie? Wszystkiego dobrego. Buźka. No, no kocham cię, kocham. Ale chyba, chyba, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem czy tak... No Sobol też cię kocha, więc jest nas dwóch. Nie wiem, ktoś jeszcze, ktoś jeszcze kocha? Kochasz?
Oczywiście.
<laughs> Także wszyscy cię, także wszyscy cię ko... <laughs> Także, także wszyscy cię kochają. Ty też?
Małpeczku.
Małpeczku. <laughs> Buźka. Papa.